Ten sam, a jakże różny. Wkraczasz w niezwykły świat, na zalesiony, brunatno-zielony trakt. Przyciemniana zasłona przymula wzrok. Wzmacniasz słuch, uspokajasz krok, wytężając źrenicową moc przezwyciężasz mrok. Przenikające słoneczne promienie, jak bezmyślne, chobotliwe świecy śnienie, ukwiecone purpurowym cieniem. Dostosowując zmysły, postrzegasz więcej. Pstrokaty dzięcioł popękaną korę kuje, wyliczankę kornikową wystukuje. Puchacz rozbudzony, wzburzony pohukuje, zwinną kuną gryzonie wyłapuje. W iglastym runiem mrowie wędruje, solidne mrowisko mozolnie buduje. Ćma szaroskrzydła komara w jedwabną nić zagania, przyczajony pająk rosistą kroplę pochłania. Czyż nie piękny świat? Przyspieszasz krok, wychodzisz w jasny krąg, oczy dłońmi przysłaniasz, inny świat się wyłania. Wielobarwne motyle habrimaki okraszają, biedronki krwisto-kropiaste rozę rozbijają. Ważka tęczoskrzydła muskając do drgania tafle kałuży przymusza, czapla siwa jaskrawo-zielonymi zaroślami porusza. Chrabąszcze z błyszczącymi żukami harce wyczyniają, pasiaste trudnie z wiatrem tańce odprawiają. Słowik arią cuda krainy wychwala, sroka skawką podwójną tęczę smugą scala, tunel się wyłania. Pszczoła kłosie rozrywa, czmiel brzęczeniem ziarno ozłaca, świerszcz między muzykujące cykady zaprasza. Zbożowy szum na wzniesienie przyzywa, serce ciepły dreszcz przeszywa. Czyż nie piękny świat? Choć tak różny, a jednak ten sam.